Zapraszam na porównanie dwóch nowości ze świata elektrycznych samochodów, Leaf po liftingu i Megane E-Tech. Ten samochód ma 217 koni, ten 218, 59 kWh bateria i 60. Bardzo porównywalne ceny, no ale ten jest taki bardziej new school, a ten jest taki bardziej old school, bo jest od 2017 roku tak naprawdę z nami i dzisiaj te różnice Wam pokażemy. Tak jak doskonale widzicie, Megane elektryczne, mimo tego, że ciągle jest kompaktem, no tak bardzo, bardzo chciałoby troszeczkę podgryźć ten segment elektrycznych crossoverów i zdecydowanie ten samochód tak wygląda. No w porównaniu z Leafem, którego wygląd drugiej generacji Leafa nam się już dość mocno opatrzył, no jest to samochód na wskroś nowoczesny. No troszeczkę przypomina to, co Volkswagen robi w tej chwili w elektrycznych samochodach, ale o dziwo tutaj nie mamy napędu na tył, tylko mamy napęd na przód, a w Volkswagenie, przypominam, mamy napęd na tył. Zobaczcie teraz, jak wyglądają bagażniki tych samochodów. Megane E-Tech 440 litrów, fajny patent, czyli taki tutaj schoweczek, gdzie spokojnie mieści się kabel. Niestety kabel mamy tylko jeden. No trochę gorzej, że tu jest taki duży próg, przydałaby się podwójna podłoga. Do tego jak się złoży kanapę, to powstaje sobie jeszcze jeden próg, więc mamy dużo progów. Ale to jest i tak nieco lepiej niż tutaj. Bo w Leafie, mimo tego, że mamy 385 litrów, ten bagażnik jest taki fajny, szerszy, wydaje się być większy, to trochę nie ma gdzie chować kabli. Te kable sobie tutaj muszą w tych pojemnikach niestety leżeć. Do tego, ponieważ ta podłoga nie jest podwójna, no to ten subwoofer jest tak tutaj umiejscowiony dosyć niefortunnie, jak na moje oko. Więc zdecydowanie tamten samochód ma fajniejszy bagażnik. 7,4 do setki, 6,9, także całkiem, całkiem spoko. Ale jak mamy taką pogodę jak dzisiaj, no to problemy trakcyjne w obydwu samochodach nie są nam niestety obce. Tutaj mamy 340 Nm, tu mamy 300. No i jest już naprawdę, naprawdę szybko. Nie będziemy wam tego pokazywać, bo to niebezpieczne, ale tymi samochodami w mieście można robić myk, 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 myk. Jeżeli chodzi o spalanie, to ten samochód jest jeszcze oszczędniejszy. Nam wychodzi mniej więcej około 16. No tutaj to jest takie 18, 20 w zależności od stylu jazdy, więc trochę czuć, że to jest minimalnie starsza technologia. Zapraszam teraz do środka, zaczynamy od tego starszego modelu. To, co słyszycie, to dźwięk, którego nie potrafimy wyłączyć. Próbowaliśmy różnych konfiguracji. Jedyna opcja, żeby on przestał w ten sposób się zachowywać, to jest zamknąć drzwi, dlatego szybko zasiądę za tym pięknym wolantem, który jest pięknie spłaszczony tutaj u dołu. Poliftowy Leaf, niby zrobiono lifting, ale za bardzo go nie widać. Wszystko jest tak, jak tutaj było do tej pory, ale to jest fajne o tyle, że po prostu są tutaj przyciski.
I tak jak kiedyś, to była chyba piosenka, jak byłem mały, że mój wujek z Ameryki ma samochód na guziki, to ja się cieszę, jak jeszcze są guziki w jakimś samochodzie. I w tym samochodzie są guziki, mimo tego, że jest to nowoczesny samochód EV. No to chociaż to sterowanie jest takie, że można je tutaj ogarnąć bez jakiegoś większego problemu. I za to Nissanowi duży, duży plus. No, jest tu jakiś wyświetlacz, taki sobie. Jest jakiś ekran, jakiś zegar. To jest takie, no, bardzo oldschoolowe wszystko, ale w zupełności wystarcza. Fajny, wygodny fotel. No tyle tylko, że z takim zasięgiem to jakoś szczególnie daleko się pojechać tym samochodem nie da. Ale o tym to sobie opowiem, jak będziemy jeździć. Idziemy teraz do Megane, a nawet jak niektórzy mówią Megane, bo tam to jest naprawdę skok w XXI wiek. Tak wygląda klamka. Z jakiegoś powodu nie chce się schować. O! O! Schowała się. Dobra, nie ma się co śmiać z Renault Megane. Jakby nie było, tylko nam wycieraczki dzisiaj strajkowały w tym samochodzie. Ale przecież można zrobić aktualizację przez internet. Mam nadzieję. Ale zobaczcie, poza tymi śmichami, chichami, nawiązywaniem do DNA marki. O, to jest właśnie coś, co też chciałem pokazać jeszcze. Jak się ten samochód włącza, to tu jest taka kontrolka, to jest taka kontrolka zmora wszystkich użytkowników Renówek. Ale poza tym to tu jest naprawdę świat i ludzie. Znowu używam tego dziwnego określenia, ale zdecydowanie jest to XXI wiek. Wszystko tutaj wygląda zupełnie inaczej niż w tamtym samochodzie. Widać, że zostało zaprojektowane właśnie tak, jak powinno być w elektrycznym samochodzie, czyli taki piękny wyświetlacz, kierownica z takimi przyciskami. No, one są tak naprawdę normalnymi przyciskami, ale wyglądają jak w Volkswagenie. Są te przyciski, z których Volkswagen się wycofał. Tutaj mamy taki wielki ekran. Wspaniały. Można sobie tutaj na przykład zrobić coś takiego. Włączyć sobie kamerę 360 stopni, a na przykład taką, kiedy wtedy widzimy ten piękny samochód. Jest nieco za mały w stosunku do innych samochodów, ale proszę bardzo. Jakie to wszystko jest wspaniałe, nowoczesne. Możemy sobie tutaj oczyścić powietrze na przykład. O, i w tej chwili nam oczyszcza. A teraz proszę, no tak, przy otwartych drzwiach no nie szczególnie. Mimo tego, że stoimy, to jedziemy. Dobra, dość tych śmichów, chichów, bo poza tym to jest fajny samochód i ma na przykład indukcyjną ładowarkę, coś czego w Leafie nie miałem. A do tego to, co jest, to co powinno być jeszcze obsługiwane przyciskami jest, czyli tak naprawdę klimatyzację można sobie obsługiwać tutaj. Do tego mamy tutaj takie coś, co pozwala nam się nieco tutaj zamocować, jeżeli chodzi o obsługę tego wielkiego ekranu.
Dwa cup holdery, ten tutaj taki dosyć praktyczny, no ten taki pochowany, ale można go sobie dowolnie kształtować. Schowek przed pasażerem. Nieco gorszej jakości ten plastik, bo tak naprawdę cała jakość tej deski rozdzielczej jest bardzo, bardzo przyzwoita. Fajne fotele ma ten samochód. A tutaj mamy taki piękny schoweczek w środku. Ten podłokietnik można sobie w takim stopniu przesuwać. O, tu jeszcze się możemy bawić trybami jazdy. Możemy sobie wybierać różniste tryby. Pewnie pokrętło byłoby lepsze, ale i tak nie jest to najgorsze. No jestem bardzo ciekaw, jak te samochody jeżdżą, ale zanim pojedziemy, to jeszcze sobie siądziemy do tyłu. Z tyłu klameczki są zdecydowanie fajniejsze. No ale jeżeli chodzi o ilość miejsca w Megane, no to nie ma go przesadnie dużo, aczkolwiek tutaj na kolana się mieszczę, mogę sobie je tak rozmieścić, to już gorzej ze stopami. Tutaj pod tymi fotelami zrobiono nieco za mało przestrzeni na to, żebym sobie mógł trzymać nogi. Nie ma tu podłokietnika, niestety. Mamy dwa gniazda USB. No ale nie ma tutaj szału, jeżeli chodzi o ilość miejsca nad głową również. Czyli raczej takie wysokie osoby to będą się tutaj nieco męczyły. Nieco mnie to dziwi, biorąc pod uwagę, że jest to zupełnie nowa płyta podłogowa i tak naprawdę zupełnie nowy model. No ale być może nie o to chodzi, żeby to był samochód rodzinny, tak w 100%. Chociaż nie, no kto wozi duże dzieci, nie? No rodzinny to jest. Zapraszam teraz do Leafa, zobaczymy, jak tam to wygląda w naszym oldschoolowym samochodzie elektrycznym. No i co? No tak naprawdę w Leafie, mimo tego, że ten samochód ma już 5 lat, ta druga generacja, miejsca jest bardzo, bardzo podobnie jak w Megane. Też dotykam tutaj kolanami tego fotela ustawionego pode mnie. Minimalnie więcej miejsca mam nad głową, ale tak naprawdę jest to, wsadzam dłoń i to jest właściwie tyle. No podobny wielkością samochód. Również brak podłokietnika. Mam podgrzewaną kanapę. Mam dwa gniazda USB starszego typu, ale nawiewów już nie mam. Pod tym względem Megane jest lepszy. Przejedźmy się teraz. Jeszcze tylko pokażę, jakie są możliwości personalizacji tego pięknego ekranu, który jest przede mną. Można sobie tu wyświetlać mapę nawigacji. Niestety, byśmy się podłączyli tutaj telefonem i korzystali z naszej prywatnej nawigacji w telefonie, to tego zrobić nie można. Cóż jeszcze? No, selektor wyboru trybu jazdy został umieszczony w miejscu fajnym. Niestety, oprócz niego mamy tutaj Dźwignię do obsługi wycieraczek i ten taki joystick znany z każdej renówki, także tak naprawdę jest tutaj niezły miszmasz, jeżeli chodzi o te rzeczy, ale zobaczmy, jak ten samochód się przemieszcza. Jest to mój pierwszy raz z tym samochodem. Przyjechałem tutaj Leafem, więc mam takie dosyć świeże porównanie z tamtym autem. Ależ to się pięknie napędza. Jesteśmy w trybie eko, czyli w takim trybie, który ogranicza nam prędkość maksymalną, na przykład do 100 km na godzinę. Zmieńmy go sobie na jakiś taki bardziej przyjazny. O, sport. Od razu poczułem, że ten moment obrotowy jest tam pod tym pedałem i to tak dostępny od razu. No to jest duży, duży plus, jeżeli chodzi o elektryczne samochody, że one rzeczywiście potrafią tutaj nieźle się napędzać w mieście, kiedy trzeba szybko zmienić pas ruchu. Jest to idealne. W trasie, no wiadomo, te samochody na razie nie są jeszcze tak uniwersalne, jakbyśmy chcieli. Zasięg według WLTP nie ma co go podawać, bo myślę, że on jest mało realny. Tutaj jak odebraliśmy ten samochód naładowany do pełna, pokazywał 300 km i myślę, że to jest jak najbardziej realne w mieście. W takich temperaturach jak dzisiaj, a dzisiaj mamy w tej chwili 10 stopni Celsjusza. No, to już są takie temperatury, które dla samochodów elektrycznych nie są najlepsze. One najlepiej, jak wszyscy wiecie, pracują sobie w takich temperaturach, tam nie wiem, 15-20 stopni. No ale tak trzeba trochę przywyknąć do tej motoryzacji, bo jednak producenci w Europie wydali na to niezłą furmankę pieniędzy i coś mi się nie wydaje, żeby mieli z tych samochodów zrezygnować tylko dlatego, że drożeje nam prąd. A jak dzisiaj prąd drożeje, to pewnie jutro będzie tanio. No i jedziemy. No i od razu tracę trakcję, od razu ESP się tutaj aktywuje. No to jest niestety ciemna strona tego, że mamy przedni napęd i bardzo dużo newta dostępnego praktycznie od samego dołu. Na to trzeba uważać, jak się jeździ tymi samochodami. Na szczęście one są wyposażone w systemy bezpieczeństwa. Fajny dźwięk kierunkowskazu. No, bardzo przyjemnie się jeździ tym samochodem. Jest dobrze wyciszony. Fajnie sobie hamuje. Możemy sobie tutaj wybierać na kierownicy mamy, o, jak bardzo ma być odzyskiwana energia podczas hamowania. W tej chwili mam na maksa. Zdejmuję sobie nogę z pedału przyspieszenia i ten samochód momentalnie hamuje. To jest fajne. Jest taki nowoczesny elektryk. No, niestety nie tani, bo w takiej wersji jak jeździmy, to przekraczamy 200 tysięcy złotych. Zresztą w tym Leafie tak naprawdę jest bardzo, bardzo podobnie. Te ceny są zbliżone, Leaf jest tylko minimalnie tańszy. No ale jest konstrukcją dużo, dużo starszą. No, oczywiście, jeżeli bierzecie to w leasing bądź wynajem długoterminowy w Carsmile, no to Wygląda to nieco inaczej, ale dalej te parę tysięcy trzeba co miesiąc płacić za taki samochód. Więc nie są to tanie rzeczy, ale jeżeli macie gdzie ładować, to być może nie jest to głupi pomysł. No właśnie się tak dywagujemy, bo nam się podoba ten samochód, tutaj z kolegą operatorem. I tak właśnie doszliśmy do wniosku, że gdyby to była mała Honda, to byśmy jej wszystko wybaczyli. Na szczęście zbyt dużo nie ma tutaj do wybaczenia, bo to auto jest całkiem, całkiem udane, fajnie wykonane, fajnie wymyślone. Do tego takie no, przyjemne, takie nie tylko te materiały, ale też to jak jeździ, jest całkiem komfortowym samochodem z wielkimi lusterkami, siedzi się jeszcze nisko jak w normalnym aucie, mimo tego, że samochód wygląda na crossovera. Bardzo fajny, przyjazny samochód. Mega mi się podoba. No i to, co się niestety dzieje w tych samochodach, to samo mi się działo dzisiaj w Leafie i musiałem używać klimatyzacji. No i jak jest odrobinę wilgoci, tak jak dzisiaj, no to te samochody elektryczne nam parują. No i nie ma opcji, żeby tej klimatyzacji nie włączyć, a wiadomo, że taka klimatyzacja pożera nam prąd. No to jest niestety ten minus, jeżeli chodzi o te samochody. No ale plusów też jest całkiem sporo. Żeby mieć takie osiągi jak tutaj, no to trzeba by mieć już tak naprawdę hot hatcha, nie? O, przy takiej prędkości, czyli około 40, jak dodałem, nawet nie do końca ten pedał, nacisnąłem pedał przyspieszenia, to stracił mi trakcję na jednym kole, więc no trzeba uważać. Kolejna rzecz, która jest fajna, no mimo tego, że te słupki A są dosyć duże, to szyba jest tak pochylona, że dobrze widzę, tak? Jak teraz sobie skręcałem w lewo i przecinałem przejście dla pieszych i ścieżkę rowerową, która miała zielone światło, no to spokojnie mogłem sobie zobaczyć, że rowerzystka przejeżdża. Nie mówię tego bez kozery, dlatego że w Leafie to nie jest takie oczywiste. Tam zdecydowanie gorsza jest ta widoczność i teraz właśnie do Leafa Was zapraszam. Przejedźmy się samochodem, który jest nieco, nieco starszy, bardzo porównywalny pod niemalże każdym względem, nieco szybszy od tego, nieco więcej newta, ale taki, no dziwnie to brzmi w przypadku samochodu elektrycznego, ale jednak bardziej oldschoolowy. Przejaw nowoczesności w Leafie to jest takie lusterko. Oczywiście to domena tych wyższych wersji tutaj, ale zobaczcie, jak nim ruszam, to się nie zmienia obraz, niestety. Ale oczywiście można sobie też odpalić normalne lusterko i chyba tak będę jeździł, bo jest to dużo prostsze, żeby się na takie przestawić niż na takie elektroniczne. No ale poza tym to tutaj zbyt wiele nowoczesności w tym samochodzie nie ma, co jest dosyć dziwne, biorąc pod uwagę, że to jest samochód elektryczny. Ale to nie o to chodzi tak naprawdę, to chodzi o to, jak samochód jeździ. W porównaniu z Megane, no to pierwsza rzecz, która mnie tutaj uderza, mimo tego, że mam dużo więcej opony, bo koła są dużo, dużo mniejsze niż w tamtym samochodzie, no to komfort jest niższy. O, teraz to było mocno czuć. Tam zdecydowanie w Renówce, jak to w Renówce, postawiono na to, żeby samochód był mega komfortowy. Ma się troszkę wrażenie jazdy starszym samochodem, no ale to być może wynika z tego, że tamten samochód jednak jest taki dosyć ultra nowoczesny. A do Leafa zdążyliśmy się już przyzwyczaić, to jest któryś tam z rzędu Leaf, którym jadę.
Miałem przyjemność robienia tras tym samochodem. Było trochę jazdy, jeżeli chodzi o ładowanie, no bo ten zasięg jest taki, że zbyt daleko się dojechać nie da, a ja niestety jechałem zimą. Jak odebrałem ten samochód załadowany do pełna, pokazywał mi 320 km. Jest to mniej więcej realny zasięg w mieście. No oczywiście, tak jak mówiliśmy już wcześniej, spalanie mamy tu nieco wyższe, ale problemy są dokładnie te same co w Megance, czyli w momencie, kiedy się mocno naciśnie pedał przyspieszenia, nawet jadąc 40 na godzinę, to momentalnie jedno kółko traci przyczepność, włączy się ESP. Po prostu 340 newtów tak nisko, to jest bardzo, bardzo dużo. To tak naprawdę przydałby się napęd na cztery koła i dużo więcej opony. Ale dalej są to kompaktowe samochody do miasta, mimo tego, że elektryczne, mimo tego, że z dużym momentem, z fajnymi osiągami, no to dalej są to samochody do takiego normalnego użytkownika. Ja to się zastanawiam, czy w ogóle nie powinno się trochę ograniczać mocy tych aut. Czy to nie jest tak, że gdzieś nam w przyszłości wzrośnie liczba wypadków przez to, że będziemy jeździć tak zrywnymi i mocnymi samochodami, bo tak naprawdę takie te auta są. Na szczęście na razie to się nie dzieje, w żadnych statystykach to nie wychodzi. Chociaż na przykład takie rowery elektryczne i niemieccy emeryci, tam to się pojawiało jakiś czas temu, jak oni się przesiedli na te rowery, to nagle się okazało, że 25 km na godzinę, bo to tyle realnie można się rozpędzać tymi rowerami takimi legalnymi w Niemczech. To jest za dużo i oni powodują więcej wypadków. No i to, o czym mówiłem, czyli ta widoczność tutaj przez te ogromne słupki, a mimo tej małej szybki, no to jest duża wada tego samochodu, ale jest to wada od zawsze. No i trzeba będzie czekać pewnie na kolejnego Leafa, żeby ta wada została wyeliminowana. To, czego brakuje, no to też trochę brakuje tego odzyskiwania stopniowego, to co miałem w Megance. No tutaj jedynie mam tryb B i on tak naprawdę działa tylko z jedną siłą. Zobaczmy, jak to działa. Przyhamujemy sobie trochę teraz. No tak jak ten najmocniejszy w Megane mniej więcej. Tu pan w tramwaju się denerwuje na pana w prawie elektrycznym samochodzie. Ale nie ma się co złościć. No, Leaf dostał lifting, ale tak naprawdę jest to takie trochę poprawianie czegoś, co już jest dość stare i dość mocno to czuć. Oczywiście parametry ma zbliżone do tamtego samochodu, ale Megane jawi mi się sam jako samochód dużo, dużo fajniejszy, dużo nowocześniejszy. Mimo tego, że no nie jestem jakimś wielkim fanem elektroniki w samochodzie, tych wszystkich wyświetlaczy i tak dalej, to uważam, że do samochodu elektrycznego one dosyć pasują i tam jest zdecydowanie lepiej. No ale i Leaf ma swoje zalety. Na pewno jest to samochód, nad którym można się zastanowić. Również mamy go w ofercie. Pod filmem znajdziecie linki i do jednego, i drugiego auta. Także sprawdźcie sobie, ile kosztują u nas w Carsmile. A ja już się pięknie żegnam.